Pani się zesrała?
Słucham?
Przepraszam, halo. Mogę panią prosić na sekundę? Zostawiła mi pani coś na siedzeniu. No to niech pani zerknie. Proszę sobie przejść z tej strony. Co to jest?
Ale to nie ja.
No jak nie pani, jak pani... To śmierdzi gównem.
Nie ja. Przecież to nie ja.
A kto inny?
No i skąd mam wiedzieć, kogo pan wcześniej wiózł?
Pani tam siedziała przed chwilą.
Ale kogo pan wcześniej wiózł? Skąd mam wiedzieć, kogo pan...
No niech pani spojrzy, co pani zostawiła.
Ja nie, nie, nic nie zostawiałam panu.
No jak to nie? No niech pani zobaczy.
Nic panu nie zostawiałam.
Niech pani się obróci.
A z jakiej racji mam się panu obracać?
Pani zostawiła mi obsrane siedzenie.
Słucham?
Tak.
Czy pan jest poważny?
Jestem bardzo poważny.
No nie widzę.
Od samego początku, ale to jebie.
No nie widzę, żeby pan był poważny.
No zostawiła pani gówno tutaj.
Z jakiej racji mam się panu obracać?
Zostawiła pani gówno na siedzeniu.
Słucham?
Tak.
Czy pan jest poważny?
Jestem bardzo poważny.
No nie widzę.
To niech pani zerknie.
Nie, nie widzę, co tam jest, ale to ja nie widzę, nie wiem, kogo pan wcześniej wiózł.
No właśnie. No panią właśnie.
No nie wiem, kogo pan wcześniej.
Myśli pani, dlaczego otworzyłem okno? Bo zaczęło śmierdzieć.
No ale to już nie moja wina, że ktoś wcześniej śmierdział i, i pana...
To Jezu, to jebie. Czy pani się zesrała?
Słucham? Czy pan jest poważny?
Jestem bardzo poważny. No niech pani się obróci. Pani się zesrała, czy co?
Nie będę się, nie, nie będę się obracać do, do pana. Z jakiej racji mam się do pana obracać?
Bo zostawiła pani coś, coś na siedzeniu, nie widzi pani tego?
Nic nie zostawiłam.
To niech pani zerknie.
No widzę. Ale nie będę się, nie będę się obracać.
No właśnie, i co to jest? Zapłaci pani za to, wie pani, zdaje sobie pani z tej sprawę?
Nie, nie, nie będę się obracać do pana.
Ja pierdolę, nie wierzę, zesrała się.